Cześć, mieszkańcy Dąbrowy Górniczej. Mam do Was ważną sprawę i pytanie. Czy w naszym mieście przestrzegane są zasady praworządności? Chcę Wam opowiedzieć o czymś, co dzieje się teraz w naszej Dąbrowie, a co dotyka nas wszystkich, a zwłaszcza nasze dzieciaki. Pamiętacie tę uchwałę Rady Miejskiej w sprawie zmian do gminnego programu zajęć korekcyjnych z dnia 14 maja tego roku? To ta, która miała wprowadzić zmiany w programie gimnastyki korekcyjnej. Zgodnie z nią od nowego roku szkolnego miałyby zniknąć 2 godziny tych zajęć w przedszkolach i szkołach. Co gorsza, do 2027 roku cały program gimnastyki korekcyjnej miałby zostać całkowicie wygaszony. To przecież ważne zajęcia dla zdrowia naszych dzieci. No więc sprawa potoczyła się tak. Nasz wojewoda śląski, czyli ten nadzorca, który pilnuje, żeby w samorządach wszystko było legalnie, przyjrzał się tej uchwale i 20 czerwca 2025 roku wydał rozstrzygnięcie nadzorcze, w którym stwierdził, że część tej uchwały jest po prostu nieważna. Krótko mówiąc, wojewoda powiedział, że te zapisy są niezgodne z prawem. Zgodnie z przepisami, a konkretnie z artykułem 91 ustęp 4 ustawy o samorządzie gminnym, kiedy wojewoda stwierdza nieważność uchwały, to z chwilą, gdy miasto dostanie to pismo, uchwała w tej zakwestionowanej części przestaje obowiązywać. I co istotne, nieważne, czy miasto będzie się od tej decyzji odwoływać, czy nie, ona po prostu nie powinna być realizowana. A tu zaskoczenie. Dziś pani sekretarz poinformowała, że mimo decyzji wojewody samorząd już realizuje zapisy zaskarżonej uchwały. Zresztą sami posłuchajcie.
Czy uchwała z 14 maja, czy ona jest w jakikolwiek sposób na ten moment realizowana? Proszę mi odpowiedzieć tak czy nie.
A przepraszam jeszcze raz, proszę bardzo, pani sekretarz.
Tak, ta uchwała została zrealizowana i w arkuszach organizacji pracy szkoły 2 godziny gimnastyki korekcyjnej zostały uwzględnione.
I to właśnie tutaj pojawia się moje pytanie i pewnie wasze też. Czy w naszym mieście zasady praworządności są przestrzegane? Czy możemy po prostu zignorować to, co mówi organ nadzoru, który ma dbać o legalność naszych działań? To jest poważna sprawa, bo jeśli nie szanujemy prawa, to co dalej? Quo vadis, Dąbrowo Górnicza? Gdzie zmierzamy, jeśli lekceważymy takie decyzje?